Cześć, nazywam się Mateusz i jestem fizjoterapeutą w przychodni rehabilitacyjnej C K R znajdującej się na warszawskim Ursynowie. Chciałbym opowiedzieć o dolegliwości, która coraz częściej występuje w naszym społeczeństwie, czyli o ostrodze piętowej i sposobach, jakimi leczymy ją w naszej przychodni. Ostrogą piętową nazywamy niewielkich rozmiarów zwapnienie o charakterystycznym haczykowatym kształcie. Występuje ona na kości piętowej i wywołuje silne dolegliwości bólowe w tej okolicy, zwłaszcza podczas chodzenia. Ostroga piętowa sama w sobie jest w większości przypadków wyłącznie skutkiem, a jej przyczynę najczęściej stanowią przewlekłe, nieleczone stany zapalne tkanek miękkich. Wyróżniamy dwa rodzaje ostrogi piętowej: ostrogę piętową górną i dolną. Ostroga piętowa górna, zlokalizowana z tyłu kości piętowej, wywołana jest przez przewlekły stan zapalny ścięgna Achillesa. Natomiast ostroga piętowa dolna, zlokalizowana pod piętą, jest następstwem stanu zapalnego rozcięgna podeszwowego. Stany zapalne te wywoływane są najczęściej na skutek długotrwałego korzystania z niewłaściwie dobranego obuwia, nadwagi, pracy o charakterze stojącej, a także mikrourazów wywołanych podczas intensywnych wysiłków niepoprzedzonych odpowiednią rozgrzewką i niezakończonych właściwym rozluźnieniem tkanek. Tak, tak więc jeżeli chcemy odpowiednio pracować z dolegliwościami bólowymi wywoływanymi przez ostrogę piętową, a także zapobiegać ich powstawaniu w przyszłości, musimy pracować zarówno nad samymi objawami bólowymi, jak i ich przyczyną. W naszej przychodni oprócz terapii manualnej i nauki ćwiczeń mających na celu uelastycznienie tkanek miękkich w okolicy stopy, a także zapobieganie ich uwapnieniu, w celu jak najszybszego zredukowania stanu zapalnego i dolegliwości bólowych, korzystamy również z zabiegów fizykalnych. Do zabiegów fizykalnych pierwszego wyboru w przypadku ostrogi piętowej należą ultradźwięki i laser. Mają one właśnie działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, a także stymulują tkankę do regeneracji i uelastycznienia. Wykonujemy je w serii dziesięciu zabiegów dzień po dniu z wyłączeniem weekendów. Laser i ultradźwięki są zabiegami mało inwazyjnymi i oddziałują głównie na tkanki miękkie. Dlatego też w przypadku zaawansowanego stopnia rozwoju zwapnienia w celu jego roz-, rozbicia i uelastycznienia tkanek miękkich będziemy stosowali falę uderzeniową. Fala uderzeniowa jest najskuteczniejszym dostępnym zabiegiem dedykowanym dla ostrogi piętowej. Polega ona na przekazaniu do tkanki przy pomocy aplikatora licznych bodźców mechanicznych mających na celu zahamowanie impulsu bólowego, a także wytworzenie wielu mikrourazów, których celem jest pobudzenie tkanki do wtórnej regeneracji, a także usunięcia stanu zapalnego. Kiedy mowa o fali uderzeniowej, najczęstszym pytaniem pacjentów, a także ich największą obawą dotyczącą tego zabiegu jest ból. Tak więc, czy fala uderzeniowa boli?
Należy szczerze przyznać, że podczas zabiegu falą uderzeniową pacjent może odczuwać silny dyskomfort lub ból, lecz są to dolegliwości nieprzekraczające tych wynikających z ich schorzenia. Warto również nadmienić, że zabieg wykonywany jest w ciągłym kontakcie z terapeutą, tak by indywidualnie dobrana dawka była akceptowalna dla pacjenta i nie przekraczała możliwości adaptacyjnych jego tkanek. Zabiegi falą uderzeniową wykonujemy dwa do trzech razy w tygodniu, a ich pozytywny efekt możemy zauważyć już po pięciu sesjach.